Witam. To właśnie światło słoneczne i tak kamera reaguje moja na <laughs> takie widmo przerażające aż. No ale cóż, to słońce władcą jest piątego sektora, czy też domu i też chociażby znaku lwa. Nie jest najważniejszy. W całym zodiaku. W zodiaku właściwie najważniejszy jest Jowisz, ale nie gra głównej roli. Główną rolę, najważniejszym punktem jest Koziorożec, czyli dziesiąty dom. To nasza kariera. Więc składamy się ze wszystkich dwunastu znaków i też dlatego cały zodiak musi być spisany czy zaakceptowany w kosmogramie. Ale to nie chodzi o to, tylko pytanie twoje padło, dlaczego nie znalazłeś gdzieś tam w jakichś księgach o mm, astrologii. Nie, dlatego że to jest tak, jakbyś chciał znaleźć pióro gęsie, czy na przykład teksty z Qumran, czy są pisane na skórze, czy są pisane na papirusie, czy są pisane na tym. Bo jak na tym to nieważne, a jak na tym to ważne. To nie jest istotne. To nie jest, słuchaj, tekst, sam, sam, sama astrologia nigdy nie występowała sama. Jest po prostu czynnikiem. Jest po prostu tak jak arytmetyka. Gdzie w tekście jakimkolwiek masz o arytmetyce? Chyba że to jest jakiś, czy geografii, czy są zapisy i to jest właśnie ten moment, kiedy astrologów z raju, z, zostali wypędzeni astrolodzy z raju, ze względu na to, że po prostu chcieli przejąć władzę, ponieważ podejrzeli. I na wiele lat zostali wypędzeni. Właściwie następny zapis, chodzi mi o tutaj o judeo-chrześcijaństwo, bo w buddyzmie na przykład cały czas jest astrologia. W judaizmie jest w kabale. Teraz pytasz się, gdzie jest kabała. No nie ma kabały. Kabała jest z kolei pewnym rytuałem. Jest to zamiana litery w cyfrę, cyfrę w literę, która istnieje w, w piśmie aramejskim i ze względu na to jest no, rodzaj, który nazywamy właśnie kabałą.
Ponieważ podlegają ruchome, są ruchome święta, tak w chrześcijaństwie, tak jak i w judaizmie, tak jeszcze w innych religiach, i one są wyznaczane według punktów astrologicznych i to jest ta astrologia. Więc nie potrzeba jej poszukiwać tak, żeby to był zapis taki, wiesz. To nie jest tak. Jeżeli występuje ruchome święto, czyli jest ono od jakiegoś księżyca, czy od jakiegoś tam dnia, od tego i tego, po jakimś tam zjawisku na niebie, na przykład wychodzi to dwudziestego pierwszego marca to słońce, tak, i rozpoczynamy ten rok astrologiczny, czy na przykład po którymś święcie, na przykład jest tam ten nów i od tego nowiu rozpoczynamy nowy rok, chociażby tak jak jest w judaizmie, to jest w okresie wagi i w kabale, i w numerologii tak masz, i masz w wielu kulturach tak jest. I to jest właśnie potrzebna do tego astrologia. I nie szukajmy nigdzie więcej. To a propos warsztatu astrologicznego i to jest to, to, bo jeżeli będziemy szukać gdzie indziej, nie znajdziemy, nie znajdziemy tego słowa. To są techniki. Astrologia jest techniką, jest jakimś tam narzędziem i niczym więcej. I nie doszukujmy się w niej elementów religijnych, czy jakichś wyznawców, czy na przykład jak obecnie uważa się, że jest to rodzaj sekty, tylko jakiej? Jeżeli większość astrologów, tych, których ja znam, to osoby mało że wierzące, to bardzo wierzące i mało tego, właśnie przez tą astrologię stają się coraz bardziej. I właśnie to jest najważniejsze. I w dzisiejszych czasach astrolodzy, ci, którzy są poważnymi astrologami, dążą do tego punktu. Zresztą to jest chociażby na YouTubie. Jest tutaj, kiedy byli, kiedy byli astrolodzy u Jana Pawła. Kiedy Jan Paweł przyznaje się i mówi, że jest potrzebna niektórym osobom godzina urodzenia jego i wymienia siedemnastą, bo tak sprawdziły i podały siostry, które wykonały na polecenie Jana Pawła. I to są te elementy. Nie będzie, my nie potrzebujemy naprawdę rozgłosu. To trzeba wziąć pod uwagę, że nie potrzebujemy. A jeszcze jedna rzecz. Nie wróżymy. My nie wróżymy. Jeżeli jest astrologia wróżbiarska, oczywiście, że tak. I tak, ta, ale my takiej nie uczymy. My po prostu Tą, tej astrologii to jest ta, którą czytasz w gazetach, ta, którą właśnie chcesz, tą, która... Jeżeli robimy prognozę, robimy tą prognozę na badaniach i udowadniamy. To są dowody. Dowody, które są wytłumaczalne. Czy weźmiesz o tekst, który został napisany przez chociażby tutaj mówię o Leonie Zawadzkim, czy weźmiesz tekst, który został napisany przez profesora Leszka Beresa, czy weźmiesz któregoś z moich kolegów teksty, te wszystkie teksty mają odpowiedzialność i można odpowiedzieć. I normalnie odpowiadamy punktami, które pokazujemy, w jaki sposób, dlaczego. Jeżeli ja tego nie robię na blogu, to ze względu tylko na to, na ze względu, ze względu etycznych. Etycznych po prostu nie chcę ze względu na to, że niektórzy potem będą stosować te metody. Ale jeżeli chodzi o to, to jeżeli uczymy kogokolwiek, uczymy z dokładnością apteki, z dokładnością jednego grama, jednego stopnia. Słowo musi być odpowiednio użyte w odpowiedniej wartości, czy tempie, czy też dlatego nagrywamy, dlatego funkcjonujemy w ten sposób, a nie inny. I nie ma co szukać gdzieś tam. Jeżeli patrzymy, to trzeba spojrzeć globalnie, czy jest akceptowalna, czy nie jest akceptowalna ta królewska wiedza, która jest królową, jakby nie było, nauk. I wszyscy wiemy o tym. Do zobaczenia. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści o królewskiej wiedzy, czyli astrologii. Do zobaczenia.